Jakieś dwadzieścia lat temu był pewien trend w komediach. Eurotrip, To nie jest kolejna komedia dla kretynów i American Pie. Wszystkie reprezentowały coś, co roboczo możemy nazwać seks komediami. I myśląc o tym ostatnim filmie, macie pewnie przed oczami scenę z Charlotką, świetny soundtrack niczym z Tony'ego Hawka i bardzo, ale to bardzo dużo obleśnych żartów.
It's not what it looks like.
Ale wiecie co? Wracając ostatnio do całej serii American Pie, uświadomiłem sobie, że część z tych filmów jest o wiele głębsza niż nam się wydawało, a część jeszcze gorsza niż pamiętamy. I pokażę wam dzisiaj dlaczego. Pierwszy American Pie z dziewięćdziesiątego dziewiątego, o i niby taka durna komedyjka, była fenomenalnym sukcesem jak na swoje czasy, no i jak na pomysł na siebie. Z budżetem ledwie jedenastu milionów dolarów film zarobił aż dwieście trzydzieści pięć milionów w box office i zrodził serię składającą się na chwilę obecną z dziewięciu filmów, czterech głównych odsłon i pięciu spin-offów. I szczególnie pierwsze trzy, nazywane dzisiaj trylogią, to nie bez przyczyny coś, co ociera się o kultowość i ściągało do kina tłumy nastolatków. Pierwsze filmy z serii o miłosnych nieudacznikach, dla których największym wyzwaniem w życiu jest kogoś zaliczyć, zdaje się wyszły w idealnym dla siebie momencie i poniekąd odzwierciedlały trochę zachodzącą zmianę pokoleniową. Cofnijmy się wstecz. Lata osiemdziesiąte to moment, gdy zdaje się, młodzież była ugrzeczniana i idealizowana w mainstreamowym kinie i popkulturze. Filmy młodzieżowe i komedie jak chociażby Breakfast Club z osiemdziesiątego piątego czy Dzień Wolny Ferrisa Buellera z osiemdziesiątego szóstego owszem, ukazywały czasem pewne negatywne aspekty licealnego i młodzieżowego życia, ale dziś jawią się jako jedynie fantazja o liceum. To jednak szybko zaczęło się zmieniać. Osobiście na moment pęknięcia bańki wskazałbym Heathers z osiemdziesiątego dziewiątego, czy jak kto woli Fatalne zauroczenie. Tu mieliśmy mroczniejszą stronę imprez, znęcania się, dramy, toksyczne zachowanie tych popularnych dzieciaków, czy nawet motyw śmierci jednej z uczennic. Auć. Liceum powoli przestawało być tym idealnym, czystym miejscem, a lawiny nie dało się już powstrzymać. W latach dziewięćdziesiątych stacja M T V zaczynała mieć coraz większy wpływ na kulturę młodzieżową i coraz bardziej odzwierciedlała nowy zeitgeist. W dziewięćdziesiątym siódmym emisję zaczyna Daria, serial o liceum z perspektywy dziewczyny, którą dziś nazwalibyśmy alternatywką, a która z wybitnym sarkazmem obnażała absurdy niegdyś sielankowego w swoim ukazaniu liceum. Nauczyciele byli odrealnieni, nieprofesjonalni, a dzieciaki nieraz po prostu próżne i głupie. W tym samym roku też debiutuje South Park, który z marszu spotyka się z dużą popularnością wśród nastoletniej widowni, no jak pewnie wiecie, jedzie po bandzie na całego. I tak, kultura młodzieżowa z końcówki lat dziewięćdziesiątych staje się coraz bardziej cyniczna i coraz bardziej idzie po bandzie, zaś nowe pokolenie, które dorasta z dostępem do internetu, a w tym z dostępem do darmowej internetowej pornografii, coraz mniej wyznaje dotychczasowe tabu i coraz rzadziej kupuje tą hollywoodzką bajeczkę o wyidealizowanym i niewinnym wieku nastoletnim. I tak pośród tego wszystkiego w dziewięćdziesiątym dziewiątym wychodzi pierwszy American Pie, który, jak durny by się dzisiaj nie zdawał, był dla swojej widowni po prostu prawdziwy, nie przejmował się tabu i dekonstruował kolejne motywy i stereotypy. Serio, nie przypominam sobie, by jakikolwiek mainstreamowy film przed dziewięćdziesiątym dziewiątym użył słowa milf i uszło mu to na sucho.
That chick's a
Ale też nie ukrywam, gdy miałem te dwanaście lat, było to dla mnie po prostu szalenie zabawne. Ale właśnie, o co chodzi z samym filmem? Pierwsza część skupiała się na historii Jima, Kevina, Fincha i Oza, kolegów ze szkoły, którzy obiecali sobie, że do końca liceum stracą dziewictwo. I przez resztę filmu próbują zrobić właśnie to. My zaś jesteśmy świadkami żonglerki wszystkimi możliwymi stereotypami, żenującymi żartami czy krępującymi porażkami chłopaków, z okazjonalnymi wystąpieniami stereotypowego jocka i imprezowicza, Stiflera, swoistej maskotki serii, będącego ucieleśnieniem wszystkich cech, które dziś podpięlibyśmy pewnie pod czada czy toksyczną męskość. I hej, o ile dwadzieścia dwa lata później jedynka nie bawi już tak jak kiedyś, a i też cała seria jedzie na do bólu tartych schematach i wręcz identycznych gagach czasami, tak pod tymi wszystkimi penisami, imprezami i krępującym podrywem jest coś więcej, jakaś sensowna przemiana bohaterów i dość pozytywne przesłanie. W trakcie pierwszego filmu Jim uświadamia sobie, że nie ma czegoś takiego jak idealny romans i że wcale nie musi być z najładniejszą dziewczyną w szkole, żeby być szczęśliwy, żeby mieć satysfakcjonujący pierwszy raz. Ostatecznie spikując się z Michelle, geekiem ze szkolnego zespołu. Oz, pozornie głupkowaty sportowiec, który dołączył do chórku, żeby wyrwać grzeczną dziewczynę, z czasem zaakceptował swoją bardziej wrażliwą i romantyczną stronę, ostatecznie olewając kluczowy dla jego sportowej kariery mecz, żeby zaśpiewać na konkursie w duecie ze swoją miłością. Kevin, który bał się zaangażowania emocjonalnego ze swoją dziewczyną i tego, czy ich związek przetrwa studia, wyznał jej ostatecznie miłość, zaś przeintelektualizowany Finch, prawdopodobnie największy samiec beta z całej paczki, odkrył sobie męskość i pewność siebie za sprawą romansu ze starszą kobietą. I choć wszyscy główni bohaterowie osiągnęli sukces w tej swojej misji, tak też wyciągnęli z tego wszystkiego dość wartościowe lekcje. I wraz z tym, jak nasi bohaterowie akceptują pewne swoje strony, których się wypierali, tak też uczą się i uczą widza, że to normalne, że seks jest czasem awkward, jest dziwny. W ogóle dojrzewanie takie jest i życie miłosne wcale nie jest takie jak w filmach plus osiemnaście. I to jest normalne. Podobnie pozytywny wydźwięk jak dla mnie i <laughs> bardzo dużo obleśnych żartów mają część druga i American Wedding, zwieńczenie trylogii. W dwójce bohaterowie spotykają się już jako studenci na wakacyjnym wyjeździe, zaś w Wedding planują wesele Jima i Michelle. I tam, okej, powrót żartów na jedno kopyto męczy i żenuje, choć w The Wedding jest ich chyba najmniej, bo tu bohaterowie są wiele starsi, tak ponownie, bohaterowie mierzą się z typowymi dla danego okresu w życiu problemami. W dwójce na przykład Jim uświadamia sobie, że jednak kocha swoją pierwszą miłość, Kevin akceptuje to, że choć nie jest już ze swoją byłą, nie znaczy, że nie mogą mieć wartościowej dla obojga przyjaźni, Oz zaś przeżywa problemy związku i fizyczności na odległość, co jest tak bardzo kurna prawdziwe. Na marginesie pochwalę też pewną scenę, gdzie Kevin i chłopaki ze smutkiem przyznają, że liceum już nigdy nie wróci, a ci pewnie lada chwila się rozejdą, kończąc edukację. Ale hej, tak wygląda życie. I choć nie ukrywam, z każdym kolejnym durnym żartem o penisach, rzyganiu, wymiotach i podglądaniu w mojej głowie umierała kolejna szara komórka, tak mimo to bawię się nadal przy tych filmach dobrze. Jakoś tak wspominam ten czas, kiedy faktycznie miałem dwanaście lat i życie było prostsze. Kiedy kwintesencją dobrej zabawy w piątek było pójście do wypożyczalni, zainstalowanie Gothica, Kupienie Cheetosów i może podejrzenie okładki C K M-u w kiosku, żeby ekspedientka nie zauważyła. I w tym wszystkim jest jeszcze Stifler, bo o ile kiedyś mogliśmy się śmiać z jego zachowania, to niektóre z jego bardziej socjopatycznych, homofobicznych i toksycznych zagrywek zasługują wręcz dzisiaj na potępienie. Ale mimo to i tak za dzieciaka z kolegami idealizowaliśmy tą postać. No był po prostu cool, macho ideałem, do którego zdawało nam się, powinniśmy aspirować. Kiedy dziś zaś nie mam złudzeń, że nie chciałbym mieć nic do czynienia z taką osobą. Ale skoro już mówimy o postaciach, fabule i motywach, to muszę przyznać, że najlepszym elementem American Pie jest właśnie Stifler i to też moja ulubiona postać. Serio. Wiadomo, American Pie to nie jest jakiś wybitny dramat psychologiczny, no ale wracając do tego dziś, już jako powiedzmy doroślejszy, ciut dojrzalszy widz, zaczynasz zauważać pewne niuanse, pewne genialne rozwoje postaci i że jest sporo prawdy w tym, co powiedział kiedyś o Stiflerze wcielający się w niego Seann William Scott. Był napisany jako taki dupek, że aż nie wiedziałem, czy chcę go grać. Pomyślałem więc, że przepiszę jego kwestię, zrobię z niego kolesia, którego nienawidzisz kochać. On pewnie nie jest pewny siebie, jest kolesiem, który najbardziej z nich chce być kochany. I w ogóle po samych wywiadach i publicznych wypowiedziach Scott zdaje się być bardzo spoko, sympatycznym ziomkiem z dużym dystansem do siebie i aż szkoda, że został poniekąd no, aktorem jednej roli. Bo choć na przestrzeni trylogii Stifler robi wiele negatywnych rzeczy, żeby kogoś zaliczyć, żeby się komuś przypodobać, żeby pokazać się w lepszym świetle kosztem upokorzenia kolegów, to pod fasadą kryje się dość niejednoznaczna postać. Postać chłopaka, który, jak łatwo można zauważyć, dorastał bez ojca, nie miał więc wzorców męskości, więc popadł w tę skrajnie przerysowaną wersję męskości. Jest bardzo niepewny odnośnie swojej seksualności. Cały czas musi coś udowadniać, a jakiekolwiek przejawy wrażliwości, artystyczności czy czegoś niezwiązanego z futbolem, podrywem i imprezami uważa za przejaw bycia, jak to określa, gejem. I wiecie co? Ta fasada szybko się sypie, ba, sam Stifler ją kruszy, ukazując dość wrażliwego faceta, który potrzebuje miłości, akceptacji, ale który też zrobi wiele dla swoich przyjaciół. I owszem, ta przemiana Stiflera w prawdziwego Stiflera trwa i można by się kłócić, czy jest pełna, ale nie ukrywam, był to jeden z tych elementów, który najmocniej trzymał mnie przy tych filmach podczas maratonu. Przykładowo, w części trzeciej zaś, kiedy jego zaloty do dziewczyny w gay barze zostają wyśmiane przez tamtejszych facetów, z jednym z nich wdaje się w bitwę taneczną, by pokazać, że jest tak męski, tak fajny, że nawet geje by go chcieli. Ponownie, jego słowa, nie moje. I znowu, popatrzcie na to wymyślne wyśmianie toksycznej męskości. Stifler tak bardzo idealizuje bycie tym męskim, wygrywanie, bycie wyrywaczem i tak dalej, że robi coś z jego perspektywy tak niemęskiego, jak właśnie taniec, żeby pokazać coś wszystkim, udowodnić, żeby broń Boże podtrzymać personę. I kiedy pod koniec trzeciej części zdaje się, że nie można się po nim wiele spodziewać, ten ostatecznie ratuje wesele, które zmierzało ku katastrofie, przyznaje się do błędów i robi coś bezinteresownego dla swoich kumpli. I okej, choć w czwórce, czyli Reunion, gdzie bohaterowie spotykają się po latach, samozwańczy Stifmeister ma nawroty do bycia dupkiem, tak i tu zalicza mały dla siebie development, gdzie na imprezie, kiedy spotyka swoich kumpli z drużyny i wszyscy są w takich nastrojach, że drą się „Ło, mordo, impreza, siema!” Jeden z kumpli mówi:
Ah, well, we just got uh, engaged.
Yeah.
<laughs> What? That's so fucking gay.
Uh, yeah, Stifler, we are gay.
A Stifler, który jeszcze kilkanaście lat temu był zawziętym homofobem, pod koniec filmu ma takie: no i co z tego? Jesteście moimi ziomkami, czyż nie? Mega mnie to urzekło. I okej, może się doszukuję, może ta psychosocjolo-seksuologiczna analiza jest tutaj niepotrzebna i nie ma tam podstaw na nią, ale kurde, w kontraście trylogii do spin-offów, to spin-offy są tak beznadziejne, że trudno znaleźć w nich chociażby cokolwiek wartościowego. Po American Wedding z dwa tysiące trzeciego ta główna seria dała sobie trochę na wstrzymanie, a ferajnę ulubionych bohaterów zobaczyliśmy ponownie w The Reunion z dwa tysiące dwunastego. I ten był, no poza wątkiem Stiflera, taki sobie. Jak dla mnie prawie w ogóle nie ruszały mnie tam perypetie bohaterów, żarty były słabe, a i też odnoszenie się do niby kultowych scen jakoś nie działało. Ot taki sequel po latach jadący na nostalgii. Spin-offy zaś? No cóż, to już nie były filmy kinowe, a tak zwane direct to video, szybko robione, niskobudżetowe produkcje, mające odcinać kupony z choć tracącej na popularności, tak i jeszcze przez jakiś czas głośnej marki. Te zaś działy się w swoistym takim American Pie uniwersum, gdzie co jakiś czas pojawiały się poboczne postacie z głównego nurtu, jak na przykład Noah Levenstein, ojciec Jima, czy mniejsze nawiązania do cyklu, a same fabuły skupiały się przeważnie na losach rodziny Stiflerów, głównie jego kuzynów. I tak w dwa tysiące piątym roku wychodzi chociażby American Pie Band Camp. Tu młodszy Stifler, który idealizuje swojego starszego brata, za karę jedzie na obóz muzyczny i uświadamia sobie, że jednak przyjaźń jest w życiu najważniejsza, a popularne dzieciaki z jego szkoły to dupki. Wow, odkrywcze. Potem zaś ukazała się duologia w postaci Naked Mile i Beta House o college'owych przygodach kuzyna Stiflera, który, plot twist, był nieudacznikiem, ale ostatecznie i tak wyrwał dziewczynę, nawet dwie, i ogarnął spoko kumpli. I jest jeszcze The Book of Love, którego szczerze nie pamiętam, poza tym, że był tam jeszcze kolejny Stifler, ale tym razem zły, a grupka bohaterów nieudaczników starała się rozwiązać swoje problemy sercowe za pomocą tytułowej księgi, przekazywanego z pokolenia na pokolenie amatorskiego poradnika miłosnego, który pojawił się na chwilę w pierwszej części. I to chyba najbardziej nudny i nijaki film z sagi. I wiadomo, nie oczekiwałem po tych spin-offach nie wiadomo czego, ale to właśnie w nich zaczynasz zauważać, jak bardzo ta seria nie miała już w pewnym momencie nic do powiedzenia i jak bardzo jechała na tych samych żartach, które okej, za pierwszym razem bawiły, za drugim trochę mniej, a za piątym chciałeś po prostu strzelić sobie w głowę. Prawie w każdym z tych filmów jest jakiś śmieszny pijak, żart ze starego wyrywacza, jakaś krępująca scena, gdzie w trakcie zbliżenia ktoś komuś wchodzi do pokoju, a jeszcze w Naked Mile jest dużo żartów z karłów, członków wrogiego bractwa studenckiego. Wow, żarty z niskich osób, nie no serio, poziom jak w polskich kabaretach. I żeby nie było, nie chcę tu popadać w jakiś taki komediowy snobizm, że jedne żarty z penisów są fajne i spoko, a inne żarty z penisów i penisów małych osób już nie. No bo, kurczę, American Pie to nie są wybitne filmy. Tylko ile trylogia miała dla mnie kilka naprawdę dobrych momentów, momentów, gdzie Żarty są tak złe, że aż dobre, tak w spin-offach w dziewięćdziesięciu procentach przypadków te żarty są tak złe, że aż bardzo złe. I tak dochodzimy, hehe, do najnowszej części Girls Rules, która, jak się domyślacie, jest takim super współczesnym American Pie skupiającym się na kobiecej obsadzie. I o Jezu, jest to chyba najgorsza część całej serii, choć fakt, miejscami ma pewne plusy. Tu podobnie mamy czwórkę głównych bohaterów, a raczej bohaterek, które zawierają pakt, że przed studniówką odnajdą to, czego im w życiu brakuje. I tak się składa, że w przypadku trójki z nich jest to ten sam koleś. Czy typu poróżni psia psiuły, czy dziewczynki wygrają? Te pytania nurtowały mnie przez jakieś dwadzieścia minut, aż czasem film stał się po prostu nudny. No i <laughs> trudno się dziwić, kiedy jego współscenarzystą jest scenarzysta Book of Love, drugiej najgorszej odsłony. Zacznijmy może od pozytywów. Fajnie jest zobaczyć kobiecą obsadę, I guess, kiedy seria zawsze skupiała się na tej męskiej perspektywie w seks przygodach i nie wiem, film jest miejscami bardzo sex positive i ma jakieś dobre przesłanie w stylu, że korzystanie z zabawek i gadżetów jest okej i że nie ma się czego wstydzić. No a część z was pewnie w trakcie seansu dowie się, że istnieje takie coś jak koferdam stomatologiczny, czyli zabezpieczenie do między innymi seksu oralnego, ale no, to tylko tyle z pozytywów. Zresztą to i tak nic w porównaniu z chociażby Netflixowym Sex Education. Co zaś ze złych rzeczy? Ech, czuję, jakby ten film starał się pokazywać, jak do przodu jest, biorąc się za pewne współczesne problemy, ale no zupełnie to nie wychodzi i po prostu żenuje, jako że bazuje nadal na podobnych gagach, zachowaniach i motywach, które o ile dało się kiedyś zaakceptować w filmie z dziewięćdziesiątego dziewiątego, tak dziś w dwa tysiące dwudziestym jest to totalnie żenujący i problematyczny cringe fest. W dużym skrócie to taki American Pie jak dwadzieścia lat temu, tylko że gorszy i z odwróceniem ról. I tak, tutejszy Stifler to Stiflerka, Stephanie Stifler, twarda babka i królowa szkoły, a jak ktoś do niej fika, to mówi: spadaj, masz małego. Uuu, girl boss, pokaż mu. W jeszcze innej scenie zaś, czy ty krępujesz się używać słowa łechtaczka? Girl, nie daj się patriarchatowi. Po prostu ugh. Rzucanie na lewo i prawo bez pokrycia terminami związanymi ze współczesnymi problemami społecznymi wcale nie jest cool samo z siebie. Ba, jeszcze bardziej zamienia na przykład patriarchat w mem. Zaś wrzucanie postaci w schematy zachowań, które już dwadzieścia lat temu mogły być piętnowane, wcale nie jest postępowe, tylko dlatego, że zmieniły się role. Bycie creepem to nadal bycie creepem. Słuchajcie, drodzy twórcy filmu, wcale nie wyleczyliście świata z seksizmu tylko dlatego, że zamiast Stiflera mamy Stiflerkę, która klepie facetów po tyłkach, a jedna z bohaterek włamuje się na telefon swojego chłopaka, podejrzewając go o zdradę, bo wiecie, twarda babka, nie z nią takie numery. Spoiler, chłop jej nie zdradzał, ale o toksycznym zachowaniu, zepsuciu telefonu i naruszenia czyjejś prywatności no, film już zapomniał. Ot, jak dla mnie Girls Rules wobec pierwszego American Pie ma się trochę jak to kontrowersyjne Ghostbusters do tego kultowego Ghostbusters. Spin-off z kobiecą obsadą i niby nowy rozdział, co de facto ma potencjał, ale jest pogrzebany przez słabe żarty, beznadziejny scenariusz i cyniczną próbę przypodobania się współczesnej widowni. I żeby jeszcze przypadkiem zdać test Bechdel, no bo wiecie, ktoś z wytwórni kazał. A i co gorsza, to chyba jedyny film z cyklu, gdzie nie pojawia się Noah ze swoimi krzyczastymi brwiami i przezabawnymi anegdotkami w stylu no, za moich czasów to tak to robiliśmy, więc uznajmy, że Girls Rules nie jest kanonem i nie istnieje.
Hello?
I'm that Supreme Court lady, and you f***ing did it!
We did it!
Kiedy mówiłem znajomym, że robię sobie maraton American Pie na potrzeby T V Filmy, to ci łapali się za głowę, mówiąc: wow, pewnie dużo ci płacą, albo o Jezu, współczuję ci, że musisz oglądać te durnoty. Otóż nie i jeszcze raz nie. Nie czarujmy się, to nie są dobre filmy i miejscami są skrajnie durne, ale tak jak chociażby z serią Straszny Film, mam do nich sentyment, szczególnie do trylogii American Pie, i sprawia mi to jakąś tam przyjemność. I to mi wystarcza. Ale też nie ukrywam, moja ocena tych filmów, nawet po latach, może być bardzo subiektywna, bo poza tym, że mam do nich sentyment i za dzieciaka czułem w nich pewną prawdziwość, jakby ukazywały trochę świat nastoletni, w który właśnie wchodziłem, tak filmy z trylogii miały też świetne ścieżki dźwiękowe, gdzie pojawiali się między innymi Sum forty one, Blink sto osiemdziesiąt dwa, All American Rejects czy inne tuzy pop-punku. Ba, sam Blink miał nawet cameo w jedynce. Czy więc wraz z dalszym recyklingiem tych samych gagów i motywów na przestrzeni lat oraz przejściem na niskobudżetowe spin-offy seria straciła to coś, jeśli kiedykolwiek miała coś? No bez wątpienia. American Pie nawet gdyby wrócił, pewnie już nigdy nie będzie takim fenomenem i nie będzie tak angażujący dla nastoletniej widowni. Ale czy musi w tym być coś złego? W końcu już dwójka uczyła nas, że wszystko co dobre kiedyś się kończy i trzeba korzystać póki jest. Dzięki. Na razie.